O, siemano, idziemy na tamę teraz zobaczyć. Parking 10 zł, cały dzień można stać, także spoko. Taras widokowy Guzowata 400 i do kąpieliska 250 metrów. Widzisz, nawet nie wiedziałem, że tu jest jakiś taras widokowy.
Przeczytałam, jak przyjechaliśmy.
No ale to wiesz. To ty czytałaś, ja półgłuchy jeszcze. Nie dosłyszę. Uwaga. No to idziemy, zobaczymy. Na taras zaraz pójdziemy. Ale zobaczymy najpierw tutaj. O proszę, jak pięknie. Kajaki. Stawy hodowlane poleca danie z pstrąga własnej hodowli. Danie kuchni regionalnej. O, nawet kąpielisko za 200 metrów.
Kąpielisko.
Idziemy zobaczyć. I te piękne widoki tych gór. Tam znowu takie osuwisko. O. O, i właśnie wypływają sobie kajakami. Także dla kogoś, kto lubi sporty wodne, proszę bardzo. Można sobie tu też pośmigać. Woda, widzę, czysta jest. Widać piasek nawet. Idziemy na tą plażę główną, zobaczymy. Dochodzimy tam do plaży, gdzie można się kąpać i o dziwo, mojemu zdziwieniu, bilet normalny dychę, bilet ulgowy. Spoko. Ale my się kąpać nie chcemy, więc nie wchodzimy tym razem. Tam ktoś się kąpie.
Kąpielisko płat.
Kąpielisko płatne.
Czemu nie możemy przejść tylko?
No, także idziemy teraz zobaczyć ten, wlazić na ten taras widokowy. Idziemy go szukać. Chodź, Jolasia.
A, tam gdzieś przejdziemy.
No. A tak widać tak. <laughs> A tak widać tak.
To tam przejdziemy.
No. Tylko to było 450 metrów, to gdzieś tutaj musiałby być chyba. Idziemy.
Słoneczko. Co, idziemy tam? Bardzo pięknie. 360 metrów zostało. Także przeszliśmy obok tego tam basenu całego. Po całej długości z parkingu dołem. Jakby ktoś kiedyś szukał. I co to? Mnie tutaj gryźć chciało. I do górki. I w górkę znaczy się idziemy. Znowu pod górkę. O, córka dzwoni.
Siema, co tam? Idziemy na jakąś wieżę widokową guzowatą, czy coś tam.
<laughs> Ja Jolę męczę cały czas. Dawaj, jedziemy dalej. To idziemy. Dochodzimy na szczyt i znowu piękne widoki. Sianko robią po lewej. O, ale my idziemy na taras. Zobaczcie. Czesko-polski szlak grzbietowy, część wschodnia. Chodź, Ola. Ale pięknie. Cudo. Ja bym tak chciał z ogródka mieć widok. Palmy, bananowce, a wkoło taki czad. Ja pierdziu. Zobaczcie tutaj. O. Gmina Radków, taras widokowy. Na Szczelińcu byliśmy. Wielkim.
Tego nie korzystam. O, tu jest to.
No. Co jest?
Kamieniołom. To. No piszę.
Żartujesz, można tam dojechać?
Tylko piszę, co to jest.
A. Ło.
O Jezu, muszę odpocząć.
Także tak, tu piękniusio też. Tu sobie można usiąść, proszę bardzo. Pięknie. <laughs> Jola, piwa nie wzięłam. <laughs> No co, znowu trzeba będzie jakiś tryb sferyczny zrobić. Piękne zdjęcie 360. Stalewiak mapa Google tam jest trochę znany. Jeszcze ponad milion wyświetleń mam zdjęć z różnych właśnie fajnych takich miejsc, nie? O, zobaczcie, grają sobie tam na jakimś orliku. Będzie widać? Czy nasze pole namiotowe widać? No nie, bo to jest trochę po lewej za drzewami. Gdzie ten orlik? Nie, no widać go, widać go. No, niedawno szliśmy tam dołem. To mgła to tak po prostu paruje, padało trochę. Zresztą jak to w górach, ale i tak piękna pogoda jest. Zaraz sprawdzę tam, co to jest, to może podjedziemy, jeśli będzie można. O. Tyle w tym odcineczku. Coś następnego znajdziemy, wrzucimy. Dziękuję.
Papa, muszę już włosy związać, bo nie da się rozpuszczonych.
Jola się zmęczyła. Na razicho. Mała dogryweczka. Zobaczcie, jak tu ciśnie woda pięknie. Nie można tam wejść, niestety nie wejdę.
Smoku
O. Popatrzyliśmy na mapy, to wszystko tam z te góry, to już są Czechy. Jesteśmy na pograniczu praktycznie. No. I woda sobie ciśnie tutaj. O, nawet widać tam. Tak.
No.
Siemaneczko. Pogoda trochę do dupy. Doszliśmy na samą górę. A że pada deszcz, to zobaczcie, jakie widoki są piękne. Jak to daje ostro.